Na podstawie książki opowiadamy pięciominutowe bajki Żółw i zając. Pewnego letniego dnia siedzieli sobie w cieniu wierzby zając z panem królikiem i miło gwarzyli. Drogą do nich zbliżał się żółw. Musiał biedny zatrzymywać się co parę kroków, bo nie miał sił, by iść szybko. Kiedy dotarł pod drzewo, zając tak go powitał. Dzień dobry, panie żółwiu. W takim tempie nie dotrze pan do domu nawet pod wieczór. Dzień dobry, przyjaciele, odpowiedział żółw, ocierając pot z czoła. Panie zającu, proszę mną nie przejmować się tak bardzo i łaskawie zająć się własnymi sprawami. Pan królik i pan jeż tylko uśmiechnęli się pod nosem, a zarozumiały i próżny zając, ponieważ nie mógł znieść, żeby ktoś do niego mówił w ten sposób, prędko odpowiedział. No proszę, jaki pan ma zły humor. Nie chciałem pana urazić. Powiedziałem tylko to, o czym wszyscy wiedzą. Jest pan powolny jak ślimak. W porządku, powiedział żółw. Ja sam wiem najlepiej, jaki jestem powolny, ale też wiem, że jestem silny i zawsze osiągam to, czego chcę. Proponuję więc, żebyśmy w niedzielę zrobili zawody. Pan i ja będziemy się ścigać od tego dębu aż do rzeki i zobaczymy, kto będzie pierwszy. Jeżeli pan jeż się zgodzi, będzie naszym sędzią. A pan, panie króliku, może zaprosić wszystkie zwierzęta, żeby przyszły nas oglądać. Zając, królik i jeż spojrzeli po sobie zaskoczeni. Zając wykrzyknął rozbawionym głosem. Nie dziwmy się tej propozycji, na tym słońcu żółwowi całkiem stępił się umysł. Ale dobrze, zgoda, w niedzielę będę się ścigał z żółwiem. Żółw, życząc przyjaciołom miłego dnia, wyruszył pomału w stronę swojego domu. Od tego dnia w każdej wolnej chwili trenował na leśnych drogach. Miał zamiar, wydawałoby się niemożliwy do osiągnięcia, by pokonać zająca. Nadeszła niedziela. Leśne zwierzęta wstały skoro świt. Każde chciało zająć jak najlepsze miejsce na obserwowanie wyścigu. Kiedy tylko na starcie pojawił się żółw, kibicujące zwierzęta nie mogły powstrzymać się przed uszczypliwymi uwagami pod jego adresem. Żółwiu, daj sobie spokój, na co ty się porywasz, mówił jelonek. Dziś na pewno będziesz królem szybkości, drwił lis. Żółwiu, ciebie pokonać to żadna trudność, nawet ja bym to umiał, powiedział ślimak. Kiedy zawodnicy byli gotowi, sędzia pan Jeż wystrzelił z pistoletu. Pan żółw ruszył. Szedł równo kroczek po kroczku, zając zataczając się ze śmiechu, szedł za żółwiem, naśladując jego kroki i wołał.
Oj, ja biedny, oj biedny, zawsze wygrywam wyścig z psami, a teraz pokona mnie żółw. Widzieliście? Przegram wyścig z żółwiem. O, jaka szkoda. Od tej pory myśliwi zamiast psów będą na polowania zabierać żółwie. Zrobiło się niesłychanie wesoło. Zwierzęta zanosiły się od śmiechu. Jedne częstowały zająca napojami, inne zagadywały go wesoło. A żółw, na nic nie zwracając uwagi, powoli, systematycznie, krok po kroku szedł naprzód. Za sobą słyszał głos zająca. Przecież nie muszę się śpieszyć, nie zrobię żadnego kroku do ostatniej chwili. Króliki i krety biły mu brawo i stale namawiały, by coś przekąsił i czegoś się napił. Zając zjadł i wypił tyle, że poczuł się śpiący. Ułożył się więc na trawie i zapadł w drzemkę, a o wyścigu zupełnie zapomniał. A żółw tymczasem szedł wytrwale i uparcie, noga za nogą. Powolutku, ale za to bez odpoczynku. Kiedy zając się ocknął, zobaczył, że żółw już przy mecie i zaraz ją przekroczy. Zerwał się na równe nogi i pomknął jak błyskawica. Jeśli chce wygrać wyścig, musi się bardzo śpieszyć. Na nic nie zdały się długie susy, nic nie pomogło szybkie przebieranie łapami. Żółw był na mecie i nic już nie dało się zrobić. Leśne zwierzęta otoczyły zwycięzcę kołem i gratulowały mu wygranej. Jako nagrodę żółw dostał piękny puchar. Kiedy zając przybył wreszcie na metę, żółw szepnął mu na ucho. Nigdy nie ciesz się przedwcześnie, bo możesz przegrać boleśnie. Kto wytrwałość w sobie ma, jego praca efekt da.